Witam Was, tu Robert Cyrzan, Szkoła Forex Step by Step. Kochani, dziś mamy 16 czerwca 2020, jest bardzo wcześnie, godzina 7, zbliża się za 5 minut. I postanowiłem, że już teraz zrobię jakiś film, dlatego że później muszę lecieć do dentysty i takie inne sprawy, które muszę załatwić. No to przyjrzyjmy się może na początek instrumentowi o nazwie Dax, czyli giełdzie niemieckiej. Tutaj może pokażę innego brokera, bo wczoraj dla Was przygotowywałem tego DAXa. Jest jeszcze godzina do otwarcia. Natomiast wczoraj bardzo ładnie on otworzył. Co za tym idzie, no ta analiza była w miarę udana. Ważne teraz jest, moi drodzy, jeszcze szybciutko przypomnę, o co w tym chodziło. To było, sygnał wyszedł z tygodniowej tak naprawdę, tak? To było taka litera V, przełamane V, w prostokącie z zasięgiem, spodziewanym zasięgiem do 13 149 lub 13 787. No i tutaj faktycznie tutaj od poziomu 61,8 udało się to podbicie. Wszystkie warunki zostały wykonane, które były potrzebne, aby dalej mógł Dax rosnąć. <clears throat> Jeżeli nie będzie żadnych komplikacji gdzieś natury fundamentalnej i tak dalej, no to spodziewamy się, że te wzrosty będą kontynuowane. Więc szybciutko H4, jak to wygląda. No i faktycznie, no, jeszcze tutaj do tej granicy nieco brakuje. Natomiast tutaj jest też, należy o tym pamiętać, niezamknięta luka i być może dziś będzie to celem byków domknąć tą lukę, tak? To by nawet bardzo fajnie się układało z naszym planem, bo widzę tutaj coś takiego, Jakieś 50%, niecałe 50% wypełnienia tego prostokąta. I chodzi mi tutaj właśnie o coś takiego, taki myk, że ten dzisiejszy potencjalny zasięg, on może co prawda w pierwszej kolejności uderzyć w tą linię, tu może być jakieś cofnięcie, które może się, no, z pewnością, które może nastąpić. Natomiast w drugiej kolejności no, powinien taki ruch iść, więc te cofnięcie, jeżeli pójdzie z planem, no to ono nie powinno być głębsze niż tutaj dotąd. I potem w drugim uderzeniu powinno wybić tą linię. Chyba że będzie popyt miał taką naturę euforii, że od razu uderzy, tak? Że od razu będziemy mieli uderzenie do góry. To też może się zdarzyć, tego też nie możemy wykluczyć, że będzie tyle pozytywnych impulsów, czy rynek będzie na tyle optymistyczny, że od razu wybije tutaj to miejsce, tak? Więc no poczekamy, zobaczymy na H1, na H1, czy mamy tutaj w ogóle już jakiś sygnał? No raczej nie, więc jakaś korekta będzie w następnym czasie potrzebna. I na fali tej korekty można byłoby się zastanowić na przykład w tym miejscu lub w tym miejscu nad ewentualnym dobraniem pozycji, tutaj uderzeniem lub też zamknięciem gdzieś tutaj, w tym miejscu, tak, waszych longów i próbą odwrócenia, tak, czyli zarobienia na korekcie i wtedy dopiero uderzenia. No, jakoś tak musicie myśleć, tak? Ok, to tyle w temacie DAX-a. Myślę, że to jest zrozumiałe. Gdyby nie, piszcie mi. Staram się na to odpowiedzieć. Natomiast mamy jeszcze, moi drodzy, co mi się tutaj właśnie szczególnie ciekawe wydawało, to był dolar do jena. Dolar do jena. Natomiast chciałem wam pokazać dolara do jena, ale <clears throat> nieco inny obrazek. Nie obrazek, tylko <clears throat> bardziej, <clears throat> moi drodzy, Szablon, o. No i tutaj to jest tygodniowy. Tutaj widzę, że jest taki trójkąt na tym dolarze do jena. O, widzicie go? On tak się przechodzi. I on został tu wybity dołem. Ten trójkąt, jak sobie tutaj rozrysujemy, to widzimy, że został wybity dołem. I teraz mamy próbę wygenerowania popytu do góry, <clears throat> aby go potwierdzić, czyli tak zwany retest cenowy. Gdyby potwierdzenie się nie udało, no to te wzrosty mogą być dużo większe. To raz. Co mamy jeszcze? Co mamy jeszcze? No, z pewnością ten retest cenowy według mnie tutaj no raczej nie powinien spaść niżej, no chyba że coś nastąpi nieprzewidzianego na rynku, czyli w sensie jakieś bardzo złe wiadomości albo coś, co wyrzuci niżej, ale raczej nie. Ja bym się spodziewał, że w pierwszej kolejności dolar będzie wygrywał z jenem, natomiast tutaj nastąpi jakaś decyzja, tak? Na D1 to wygląda tak. I tutaj mieliśmy początek niepokojów rasowych w stanie Minnesota, to sobie też dobrze zaznaczyłem, że to było w takim trójkącie. I teraz cena wyszła tutaj powyżej, widzicie? No i pomimo tych niepokojów rasowych w pewnym momencie ten jen jednak zaczął słabnąć, tak? Dolar zaczął zyskiwać. No dolar miał ostatnio taką fazę dosyć zyskiwania, ale ostatni tydzień no jednak to był ciągłe osłabienie. Co tutaj możemy jeszcze na ten temat powiedzieć? No, jakby mógł taki retest wyglądać tego trójkąta z W1? No na razie trudno tutaj w ogóle coś powiedzieć. W pierwszej kolejności cena tak czy inaczej musi dotrzeć do tego miejsca. Generalnie możemy powiedzieć, że zasięg takiego ruchu on będzie podobny do tych niepokojów rasowych, czyli zasięgu z tego miejsca. O, coś takiego z dociągnięciem tutaj do tej linii, widzicie? I to będzie jakoś tak działać. A jednak cena musi się tutaj wykupić, ten cały negatywny wolumen spadkowy. Ale zobaczmy jeszcze raz na W1, jak to wygląda. Tak, to wygląda tak.
Co możemy tu jeszcze dodać? No możemy też na pewno, wchodząc na D1, pomniejszając nieco wykres, dodać taką linię. Nie, no wystarczy ten trójkąt tak naprawdę do gry. Na H4 wygląda to tak. I tutaj generalnie mamy taki trójkąt, też taki lokalny trójkąt, tak? Zaznaczę go wam. O, takiego typu. Dobrze go zaznaczam jeszcze raz, żeby tutaj... No spróbujmy. I teraz przeciągamy. Tak, nie, on jest dobry, on jest ok. Jak najbardziej i jest harmoniczny. No i widzimy, że cena już tu się wybiła. Widzicie, wolumen się tutaj zamknął. Tutaj na chwilę była taka zmyłka. I teraz na tym wcześniejszym trójkącie, tak, tych niepokojów, cena próbuje już tutaj wyjść z tej grawitacji, do góry. Czy tutaj możemy coś określić? Też nie możemy nic określić. Natomiast tak to wygląda i gdyby się to udało, no to jest całkiem ładny ruch do wzięcia na wzrost, tak? I myślę, że to tyle na razie z jena. Co jeszcze? Co jeszcze jest ciekawego? Złoto. Złoto, tutaj była taka piramida, którą wam wcześniej pokazywałem. Wczoraj mieliśmy właśnie na tej piramidzie takie spadki. Nawet był taki RGR. Widzicie? RGR, tak, spadkowy. To też było takie wyzwanie. I tutaj teraz jest taka podbitka i znowu cena się tutaj wspina. Trudno powiedzieć, co oni teraz zrobią. No, gdyby to miała być formacja wzrostowa na złocie. Oj, nie o to mi chodziło. Gdyby to miała być formacja wzrostowa na H1, to będzie ona taka jakoś tak. <clears throat> I tutaj jest, o, jakoś tak by to może wyglądać. I to jest, moi drodzy, formacja Gartleya.
O, tak. Jedna nóżka, druga nóżka. Gartley jest dotąd, czyli do 1734,26, jakieś 10 dolarów do wzięcia. Gdyby cała pełna pula wypaliła, no to jest to odpowiednio więcej, bo to by było wtedy na krabie i będzie to około 40 dolarów więcej. 1700, no okolice 1770 jakoś tak. Zobaczymy, która natura tutaj zwycięży. Natomiast na razie myślę, że oni chcą tutaj zaksięgować tego Gartleya. I na tym Gartleyu, moi drodzy, no nawet możemy tutaj, o, sobie tu zaznaczyć, widzicie? Na tym Gartleyu, po zamkniętej tej, o, nieco wyżej, nieco wyżej, ciutkę wyżej, tylko ciutkę. O, jakoś tak. Czyli na tym Gartleyu później można jakoś określić, co oni dalej zrobią. Ja bym powiedział, że cena będzie próbować tutaj wygenerować nowy szczyt i wyżej w tym kierunku, ale no do tego potrzebne są jakieś dodatkowe impulsy. Jak spojrzycie na historię H4, D1, no już nie, H4, no to tu najwyższe miejsce było 1763, więc <clears throat> nie jest wcale tak daleko do tych szczytów rekordów, tak, cenowych. No więc zobaczymy, czy dziś uda się chociaż do nich bardziej zbliżyć. Gdyby nie, no to tutaj trzeba targetować Gartleya, a potem po Gartleyu targetować właśnie to miejsce. Ja dziękuję za uwagę, życzę Wam udanego dnia. Myślę, że trzy instrumenty wystarczą zupełnie. Zapraszam do naszych projektów VIP, gdzie otrzymujecie szablony właśnie do gry, gdzie otrzymujecie instrukcje oraz filmy, które są tylko dla Was, czyli dla klientów VIP. Pozdrawiam jeszcze raz, trzymajcie się i hej!